Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Gracjan Roztocki. Jestem teraz w Teatrze Muzycznym Capitol, gdzie będzie wystawiany musical Gracjan Pan. Tutaj właśnie na tej scenie ciśnień będzie grany super musical. Byłem wczoraj na próbie generalnej, no i naprawdę wygląda po prostu rewelacyjnie ten musical. Super piosenki, bardzo fajnie grane, śpiewane, super przedstawienie naprawdę i do śmiechu, i do łez, i do wszystkiego. Super fajne. Więc jeszcze raz wszystkich zapraszam właśnie, żeby zobaczyć właśnie ten musical Gracjan Pan we Wrocławiu w Teatrze Muzycznym Capitol. A ja teraz jeszcze tutaj wam pokażę z bliska, jak wygląda scena. Tutaj sobie zejdę. Trochę tak niewygodnie do tyłu iść, ale muszę tak zejść do tyłu, żeby właśnie pokazać widzom, jak tutaj wygląda. Chociaż zrobię teraz taki, o, tak jest łatwiej schodzić, a nie do tyłu. O, i tutaj właśnie tak wygląda scena. I tutaj będzie właśnie wszystko się odbywało. Cały musical będzie właśnie tutaj super grany. Bardzo fajnie to wygląda. Tutaj jest właśnie scena. Tutaj jest widownia. I super fajnie wygląda. Ja tutaj też mój obraz się w tym słoneczku pokazuje. Także nie mogę więcej zdradzać szczegółów. Wszystkich zapraszam, polecam. Na razie, cześć.